Liam Nelson niemal codziennie korzystał z komunikacji miejskiej. Mężczyzna pracował jako kierownik w małej firmie handlowej, a biuro znajdowało się daleko od jego domu. Płaca nie była wygórowana, ale Liam dorastał w biednej rodzinie i nauczono go tam, jak doceniać każdy zarobiony grosz. Jego ojciec zginął w strasznym wypadku samochodowym spowodowanym przez pijanego kierowcę. Liam skończył właśnie pięć lat i wciąż pamiętał łzy na twarzy swojej matki Amandy po otrzymaniu straszliwej wiadomości. Od tamtego momentu Liam nie mógł znieść widoku płaczu. Zawsze przywracało go do tej przepełnionej żalem chwili. Po pochowaniu męża Amandy nigdy nie otrząsnęła się z żalu. Nadal starała się zapewnić synowi wszystko, czego potrzebował. Pracowała bez wytchnienia, żonglując kilkoma pracami naraz. W ciągu dnia była kelnerką w barze, a po południu sprzątaczką. Potem wracała do domu, przygotowała obiad dla syna i szła do zakładu krawieckiego, swojego trzeciego zajęcia. Pieniędzy nigdy nie wydawało się dość, ale matka nigdy się nie skarżyła. Nigdy nie brała ani jednego dnia wolnego. Nie mogła sobie na to pozwolić. Dorastając, Liam nauczył się pomagać matce, kiedy tylko mógł, a nawet dostał swoją pierwszą małą pracę. Opiekował się ogrodami sąsiadów, oczyszczał je z suchych liści jesienią i śniegu zimą oraz podlewał w upalne letnie dni. Dostarczał też gazety w okolicy i dzięki tym dwóm drobnym pracom udawało mu się nieco odciążyć matkę w wydatkach. Jesteś moim małym pomocnikiem, powiedziała mu Amanda. I jestem z ciebie bardzo dumna. Po śmierci męża kobieta nie mogła pozwolić, by do jej życia wkroczył inny mężczyzna. Całą swoją uwagę i uczucie poświęciła synowi. Liamowi często dokuczali w szkole za swoje używane ubrania, ale nigdy z nikim się nie kłócił ani nie sprawiał kłopotów, żeby nie obciążać matki. Czas leciał szybko. Liam ukończył szkołę średnią i od razu rozpoczął studia. Nauka nigdy nie była dla niego problemem, a na uniwersytecie sprawił, że jego profesorowie za nim mówili. Był jednym z najlepszych uczniów w klasie i wszyscy byli pewni, że osiągnie wielkie sukcesy. Po ukończeniu szkoły Liam znalazł pracę w małej firmie sprzedającej sprzęt komputerowy, ale ją odrzucił na oczach niedowierzających kolegów z klasy. Żadne z nich nie mogło zrozumieć, dlaczego ten obiecujący młody chłopiec odrzucił jednorazową ofertę z jednej z najbardziej znanych firm w Nowym Jorku i zamiast tego wolał zostać w swoim małym miasteczku. Ale Liam miał swoje powody, by zrobić krok wstecz i wstrzymać swoją przyszłość. Była to jego matka, która opiekowała się nim przez całe życie. Była poważnie chora, a on nie mógł jej teraz opuścić. W tym małym miasteczku Liam zaczął budować swoją karierę w niewielkiej firmie.
Będąc odpowiedzialnym i sumiennym pracownikiem, Liam nigdy nie spóźniał się do pracy i zawsze wychodził z domu wcześniej, aby się upewnić. Ale tego dnia wszystko wydawało się, że od początku musi pójść nie tak. Wszystko zaczęło się, zanim mężczyzna jeszcze wyszedł z domu. Jego matka nie czuła się dobrze, a on się spóźnił, bo musiał pomóc jej wziąć leki. Ale Amanda nie była jedynym powodem spóźnienia Liama. Jego nogi były pokryte ranami i oparzeniami. I choć nie chciał powiedzieć, gdzie i jak je dostał, tego ranka bolały go tak bardzo, że mężczyzna w ogóle nie mógł szybko chodzić. Nie mógł nawet zatrzymać się ani pójść do lekarza. Nie było go na to stać. Był zdecydowany cierpieć w milczeniu. Tak więc z twarzą wykrzywioną w grymasie bólu, Liam wsiadł do autobusu i usiadł na pustym miejscu. Były godziny szczytu, a na kolejnym przystanku wsiadało kilkadziesiąt osób. Wszyscy byli zabiegani, jak Liam. Nie było miejsc siedzących dla wszystkich i kilka osób stało. Autobus jechał szybko i wydawało się, że ból Liama nieco ustąpił, gdy postanowił zamknąć na chwilę oczy i odpocząć przed dotarciem do celu. Nie wiedział, że w tym momencie kobieta o imieniu Vanessa Collins obserwowała go z bliska. Niefortunnym zbiegiem okoliczności pani Collins, kobieta po sześćdziesiątce, nie mogła znaleźć miejsca siedzącego i uznała za haniebne, że musi podróżować na stojąco, podczas gdy młodzi mężczyźni, tacy jak Liam, siedzieli wygodnie w fotelach, ucinając sobie drzemkę. Pani Collins nie lubiła korzystać z komunikacji miejskiej, ale tego ranka nie miała wyboru, bo jej samochód był w warsztacie. Kobieta spojrzała na młodzieńca z wyraźną dezaprobatą, po czym jej irytacja sięgnęła zenitu. Ten młody, silny chłopak nie ma szacunku dla starszych, skomentowała tak wysokim tonem, że cały autobus odwrócił się, by na nią spojrzeć. Liam zamarkotał i otworzył oczy. Napotykając oczy rozzłoszczonej kobiety, zarumienił się głęboko i odwrócił z powrotem do okna. Ale pani Collins nie miała zamiaru się poddać. No i co? Nie zamierzasz nic powiedzieć? Powiedziała. Matka nie nauczyła cię dobrych manier. W autobusie panowała opresyjna cisza, która od czasu do czasu przerywała dźwięk pracującego silnika i szelestu opon na chodniku. Wszyscy wpatrywali się w Liama, który z grymasem bólu podniósł się ze swojego miejsca najszybciej jak tylko mógł i postanowił wysiąść, mimo że od jego biura dzieliło go jeszcze kilka przystanków. Gdy on trzymał się poręczy, kulejąc w stronę wyjścia, zadowolona pani Collins ochoczo usiadła na pustym miejscu. W tym momencie jeden z pasażerów siedzących z przodu autobusu spojrzał na Liama i wykrzyknął ze zdziwieniem.
Czy to nie ten człowiek, który w zeszłym tygodniu uratował tych wszystkich ludzi w pożarze w centrum handlowym? Na te słowa wszyscy pasażerowie natychmiast zaczęli wiwatować i każdy chciał spojrzeć na bohatera, który nie bał się i zdołał uratować tych wszystkich zupełnie obcych ludzi z budynku pogrążonego w płomieniach. Nikt jednak nie był bardziej zszokowany niż pani Collins. Łzy płynęły jej po twarzy, gdy zdała sobie sprawę, że właśnie upokorzyła człowieka, który uratował z pożaru jej jedyną wnuczkę. Tego okropnego dnia Vanessa Collins miała do załatwienia sprawy. Była odnoszącą sukcesy bizneswoman i był to pracowity dzień, a ona nie sądziła, że jest coś złego w tym, że pozwoliła Tinie, swojej wnuczce, pójść samej do centrum handlowego, żeby kupić sukienkę na bal. O pożarze dowiedziała się dopiero wtedy, gdy otrzymała telefon ze szpitala, gdzie Tina została zabrana na badania. Będąc dokładnie w miejscu, gdzie wybuchł pożar i w samym sercu budynku, lekarze obawiali się, że mogła się zatruć od dymu. Na szczęście ostatecznie dziewczynce nic się nie stało i po kilku godzinach spędzonych na pogotowiu mogła wrócić do domu. To właśnie wtedy opowiedziała babci o tajemniczym bohaterze, który uratował wszystkich, w tym Tinę. Uratował ją i wyniósł z budynku na rękach, ratując ją przed płomieniami. Oczywiście pani Collins szukała bezimiennego bohatera, aby mu podziękować, ale ku jej przerażeniu mężczyzna natychmiast opuścił miejsce zdarzenia. Poczekaj, młody człowieku, wołała kobieta przez łzy. Liam odwrócił się, żeby na nią spojrzeć. Chcę cię przeprosić. Przepraszam, mruknęła pani Collins. Nie, to żaden problem. Powinienem od razu ustąpić ci miejsca. Masz rację. Oboje wyszli z autobusu, po czym jeszcze raz przeprosiła go. Opowiedziała mu, jak jego wnuczka została przez niego uratowana. Uratowałeś ją i nie mogę ci wystarczająco podziękować, mruknęła ze łzami w oczach. Moja wnuczka to wszystko, co mam i zawdzięczam ci jej życie. Liam przyjrzał się kobiecie, a następnie uśmiechnął się do niej. Nie był zły. Wiedział, że pani Collins miała teoretycznie rację. Po prostu pomyliła się i niewątpliwie spotkali się w niewłaściwy poranek. Liam nie poszedł tego dnia do biura, zamiast tego powiadomił swoich przełożonych, a na koniec udał się do szpitala na leczenie. Pani Collins poszła z nim, stanęła u jego boku i zaoferowała pokrycie wszystkich kosztów.
Dwójka poznała się lepiej i w końcu Liam czuł się na tyle komfortowo przy kobiecie, że opowiedział jej również o swojej matce. A pani Collins z pewnością nie mogła pozostać obojętna na cały ten ból. Tego samego popołudnia skontaktowała się z jedną z najlepszych klinik w Nowym Jorku i wykorzystując każdy kontakt, jaki miała, zorganizowała wizytę dla Amandy Nelson. Liam nie mógł uwierzyć w to, co ta kobieta zrobiła dla niego i jego matki. Nie sądziłem, że ludzie o tak wielkim sercu mogą istnieć na ziemi, powiedział jej. Miesiąc później Amanda pozytywnie przeszła operację. W międzyczasie Liam rzucił pracę i zaczął pracować w firmie pani Collins. Była pewna, że Liam ma potencjał, by wspiąć się na wyżyny w jej firmie i wiedziała, że ze swoim wielkim sercem i odwagą zasługuje na wszystko, co najlepsze. To wszystko na dziś. Jeśli spodobała Ci się ta historia, kliknij filmik na ekranie, aby zobaczyć więcej podobnych historii.